Wprowadzenie do pól kalkulowanych. Pola kalkulowane to nic innego jak takie formuły w Excelu. Z tym, że każde kalkulowane pole to zwykłe pole, które jest dodawane do naszego data sources w tym miejscu. Później to zobaczymy. Po prostu to będzie jeden z tutaj dodatkowych pól. Zerknijmy na taki wykres. Otwórzcie sobie go na danych tego pliku, z tego źródła danych. Czyli mamy przebiegi czasowe sprzedaży i zysku. Tutaj przebieg czasowy w oparciu o miesiąc, natomiast tutaj w wierszach sprzedaż i zysk. Patrząc na taką analizę, praktycznie nic nie widać. Trzeba się naprawdę namęczyć, żeby zobaczyć, co wynika z tego przebiegu czasowego. No, przydałoby się tu policzyć jakieś pole, które mówi o marży procentowej. Marży procentowej, czyli zależności sprzedaży i zysku. Jak robi się taką marżę procentową? Skoro nie mamy tutaj w miarach tego, trzeba ją po prostu zrobić. Jak się robi? Moja ulubiona metoda to taka, że znajduję tutaj wolne miejsce, albo tu, albo tu, wszystko jedno. Naciskam prawy przycisk Create Calculated Field. Pojawia się coś takiego. Innym sposobem jest tutaj, możemy zrobić to samo dokładnie i tutaj nigdy w życiu nie wejdziecie w ten sposób i nie zrobicie tutaj pola kalkulowanego. Po prostu jest <laughs> za trudno. Najłatwiej jest tak, prawy przycisk w wolnym polu tworzymy. Co musimy mieć? Każde pole kalkulowane, tak jak w ogóle każde pole w Tableau, każda kolumna w Tableau, to jest po prostu unikalna nazwa. No to sobie nazwijmy marża procentowa i tutaj wpisujemy naszą formułę. Marża procentowa to nic innego jak zysk podzielony na sprzedaż. Jak ja to robię? Jeszcze raz Wam pokazuję. Zaczynam pisać, a później naciskam Enter. Podzielić na sprzedaż, naciskam albo wybieram sobie tutaj i naciskam Enter. Tylko wówczas takie liczenie, ono liczy linia po linii, linia po linii. Natomiast my byśmy chcieli zrobić to na podstawie sumy, czyli to jest suma zysku i suma sprzedaży. To fajnie, to ja to skasuję, jeszcze raz Wam coś pokażę. Wpisujemy sum, po prostu suma, Enter. Pojawia się tutaj taki od razu nam zrobił dwa nawiasy. Można sobie zrobić coś takiego, że mamy zysk, przeciągam tutaj Podzielić, suma, enter i mogę wpisać albo wprowadzić zysk. Wszystkie pola są tak na żółto zrobione. Przepraszam, dwa razy zysk zrobiłem, zrobię teraz sprzedaż. Widzicie, w nawiasie kwadratowym to znaczy i na żółto to znaczy, że on na pomarańczowo w zasadzie, że dobrze wpisaliśmy. Calculation is valid, czyli wszystko jest ok. Klikamy OK. Zobaczcie, co tu się stało. Tutaj przed każdym polem kalkulowanym, widzicie, jest taki znak równości. Pole kalkulowane może być zarówno miarą, ale może być też wymiarem. To też nie ma żadnego problemu. Wówczas taką marżę sobie dodajemy tutaj. No i już widać, że ta marża tutaj, on wybrał dla nas taki typowy sposób wyświetlania, czyli nie wybrał żadnego, a my mówimy, że to jest procent, więc robimy tak, prawy przycisk, Default Properties, no i zmieniamy tutaj na procent, zobaczycie, co się stanie. Proszę, tak to wygląda. Tym procentem możemy sobie później na przykład tak zakolorować. Albo można sobie wybrać tylko półkę, która odpowiada tutaj za marżę procentową, kolor. Można to zrobić coś takiego. Tak stworzyliśmy swoje pole kalkulowane. I uwaga, najfajniejsza rzecz w tym wszystkim, że my wcale nie musimy mieć tych składowych, dzięki którym wyliczyliśmy tą marżę procentową. Możemy na przykład to z naszego rysunku wyrzucić i tak czy owak ta marża procentowa będzie się liczyła zawsze i w ten sam sposób. W jaki sposób się edytuje? Prawy przycisk, edytuj i tutaj mamy taką sytuację. Z ważnych rzeczy, zobaczcie, na pewno będziecie próbowali kiedyś zrobić coś podobnego. Nie można tak zrobić, dlatego że nie można miksować w jednym polu kalkulowanym takiego wyliczenia, że bierzemy jakąś, jakiś agregat, w tym wypadku zysku, i on nie może być tutaj podzielony przez coś, co jest bez agregatu, dlatego tutaj możemy sobie kliknąć to, możemy sobie tu przeczytać, o co chodzi, więc tutaj musimy to przywrócić i zrobić na przykład sumę, ale może być tak samo cokolwiek innego. Czyli mamy zrobione pierwsze pole kalkulowane, marża procentowa i to, uwierzcie mi, jest dobrze policzone. Zróbmy teraz to tak, jak osoba niewprawiona zacznie to robić i to robi praktycznie zawsze. Tworzymy nową, nowe pole i nazwijmy to też marża procentowa, ale napiszmy źle. Tak się pisze źle. Proszę bardzo. Pierwsze co, co każdy stara się zrobić, mówiąc o marży procentowej, no to bierze sobie coś takiego jak zysk, dzieli na Sprzedaż. Tak jak tam zaczynałem pisać, natomiast chciałem Wam pokazać, czym się różni, to zaraz sobie popatrzymy na wykresie. Wszystko niby się zgadza. Calculation is valid. Jest ok, wszystko jest dobrze. Z punktu widzenia takiego numerycznego bardzo dobrze wyliczył. Więc klikamy OK. Zmieniamy sobie też to na procent. Default properties formatting percent. Dobrze, super. I wrzucamy obok. Pyk. No, zobaczcie, co się stało. Tutaj mamy takie procenty. Włączymy sobie zresztą, będzie łatwiej. Natomiast tutaj mamy jakieś kosmiczne liczby, jakieś po prostu kompletną bzdurę. No tak, no bo on wziął sumę tej marży procentowej, wziął każdy jeden rekord, zobaczcie jeszcze raz, każdy jeden rekord po kolei, nie zważając w ogóle na żadną agregację, a dopiero później Tableau liczy z tego sumę. Kompletnie bez sensu. Zobaczcie, jak trzeba zrobić to dobrze. Ta suma, ona jest agregowana na poziomie miesiąca. To dlatego to potrzebujemy. Jak tutaj będzie dzień, no to będzie na podstawie dnia. Jak będzie rok czy kwartał, to na kwartalu. I ta suma będzie dotyczyła tego miesiąca, tego kwartału, tego wszystkiego, co tu jest wyświetlane. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o sprzedaż. To musi być wszystko policzone na takim samym poziomie agregacji. Zobaczcie, teraz mamy miesiąc. Możemy sobie zrobić z tego kwartał, no i to też będzie dobrze liczone. Czyli wziął sobie sumę zysku i sumę sprzedaży. Podzielił i jest ok, wtedy jest dobrze. Możemy sobie zrobić też to na pozycji roku. Tak samo będzie dobrze. Natomiast tutaj dzieją się jakieś niestworzone rzeczy bez sensu i też widziałem kiedyś takie, takie numery, jak prowadziłem szkolenia, że ludzie sobie próbowali tą złą kalkulację tutaj, mówili sobie, a to nie, to nie suma, to nie suma, suma, to wezmę sobie z tego średnią. <laughs> No i jest tak samo bez sensu. Zobaczcie, tu jest w styczniu dwa tysiące piętnastym marża prawdziwa jest minus osiemnaście procent, a tutaj wychodzi Ci dwanaście procent, więc kompletnie bez sensu. Tej marży procentowej nigdy nie liczcie, jest zła, zawsze róbcie to na poziomie agregacji, który jest tutaj, bez względu na to, jaki on tu jest, bo on sobie po prostu dobierze to odpowiednio do siebie. Poprzednio policzyliśmy marżę i my policzyliśmy ją agregując poszczególne elementy, żeby na końcu pojawiło się wyliczenie. Tutaj teraz pokażę inny rodzaj pola kalkulowanego. Zobaczcie, napiszmy sobie na przykład nazwisko.
Będziemy szukali czegoś takiego, że z nazwy klienta wyodrębnimy sobie nazwisko. Zobaczcie, robi się to w taki sposób. Split, jakby zrobię to większe, tak żeby było widać. Tutaj możecie sobie przeczytać, na czym polega akurat ta funkcja. Tutaj jest dostępnych bardzo dużo innych funkcji, o każdej możecie sobie przeczytać. Natomiast ta konkretna bierze naszą nazwę klienta. Teraz jak to jest, ten, ten klient ma imię i nazwisko i one są pomiędzy sobą jakby połączone no, po prostu spacją, więc napiszmy sobie spację. Każdy tekst jest robiony w tak zwanych ciapkach. No i token number to jest tak naprawdę, który element chcemy wziąć. Chcemy drugi element i klikamy OK. Zobaczcie, w tym momencie pole kalkulowane zrobiło nam się jako dimension, czyli jako wymiar. Żeby sobie sprawdzić, zobaczmy sobie, jak wyglądają nazwiska i imiona i tutaj jak wygląda nazwisko. Możemy sobie też wyedytować, jakbyśmy wzięli jeden, to co się pojawi, to po-, pojawi się imię oczywiście. Natomiast tutaj chciałem pokazać, że tutaj już nie mamy czegoś takiego jak praca na agregatach, tak? Dlatego, że każdy jeden element bazy, zobaczcie, tutaj naciśnijmy sobie View Data, każdy element bazy jest brany osobno, tak? Natomiast w tej sytuacji to był agregat, akurat tu suma, po czym można poznać, że to jest agregat? Tutaj ma taki napis A G G, znaczy się, że to było wyliczone na podstawie agregatów. To tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do pól kalkulowanych. Będziemy tego robili więcej. Te filmy będą podzielone na poszczególne sekcje, w zależności od tego, co będziemy robili i jak bardzo głęboko będziemy wchodzili później w formuły, bardzo fajne formuły, które można później wykorzystywać na swoich wykresach. Tyle w tej lekcji. Zapraszam do następnej.